Musicie poznać Tadeusza. Tadeusz jest człowiekiem, który na temat Citroenów wie dosłownie wszystko. Tadeusz Forbrot.
Dziękuję bardzo.
Ja liczę na to, że Francuzi kiedyś jeszcze zbudują takiego drugiego Citroena DS. Że będzie jakaś taka rewolucja, że pokażą swój charakter.
Może jak się przestaną łączyć.
No dobra, ale z drugiej strony jednak mamy ten samochód, który jest dzieckiem mariażu dwóch marek. Maserati i Citroena. W roku 1970 Francuzi zaprezentowali światu samochód absolutnie niepowtarzalnie wyjątkowy – Citroena SM. 2 lata wcześniej Citroen przejął kontrolę nad mającym kłopoty finansowe Maserati i nie był to przypadek.
Citroenowi też na tym zależało, bo brakowało im silnika. Chcieli coś stworzyć nowego na bazie DS-y, żeby było trochę sportowo, czyli musiał być silnik o sportowym charakterze. No więc co, silnik Maserati, no fantastyczna rzecz. Co prawda był ośmiocylindrowy. Konstruktor Alfredi skrócił ten silnik do 6 cylindrów.
W efekcie powstał silnik o pojemności 2,7 litra i o mocy ponad 170 koni. Wówczas był to najmocniejszy silnik montowany w jakimkolwiek powojennym francuskim samochodzie.
Zamontowano część zawieszenia, które było w DS-ie. Układ kierowniczy jeszcze bardziej rozbudowano, bo to jest tak zwane wspomaganie derawi, które podczas jazdy sztywnieje, czyli czym szybciej się jedzie, kierownica ciężej chodzi. Natomiast na postoju jest kierownica samopowrotna, czyli krótko mówiąc,
Zawsze wraca do pozycji zero.
zawsze wraca do zera. Mało tego, jeszcze hamowanie, żeby było takie, że nie zarzuca, to rozstaw tylnej osi jest mniejszy niż przedniej. W związku z tym poślizg, który wytwarzają opony przednie, nie wpadają w to opony tylne. W związku z tym nie ma takiego efektu zarzucania.
Dla mnie to jest jeden z najbardziej szalonych motoryzacyjnych projektów, jaki kiedykolwiek powstał. To jest jeden z najbardziej zaawansowanych technologicznie samochodów tamtego okresu. Wystarczy spojrzeć na ten cały system przekazywania ciśnień, napędów.
Dodatkowo trzeba pamiętać o tym, że nie było żadnej elektryki. Wszystko było na bazie hydraulicznej. Całe te układy były tak precyzyjnie zrobione przez genialnego faceta, który się nazywał Morze.
Cała hydraulika, rozumiem, napędzana jest za pomocą tego długiego wałka, przenoszona jest na maglownicę i na niej <laughs> masz klimatyzację, masz alternator, masz całą hydraulikę.
Tak, do tej pompy ciśnieniowej.
Ale wiesz, że to wygląda jak dzieło szatana, wiesz o tym.
Tak, no cokolwiek, ale działało.
To nie mogło działać. No i teraz popatrzcie na to. Czy to miało prawo działać w jednym z najbardziej ekskluzywnych samochodów tamtej epoki? O!
Ożywa! Czy to nie jest coś pięknego? To jest wersja amerykańska. Wersja europejska miała to szkło przedłużone do końca.
Do końca, do końca. Trzy reflektory były.
Trzy reflektory.
Długie, jedne były skrętne, a drugie się ruszały, tak.
Jeżeli uważacie, że to dziś jest nowa technologia, aktywne światła, które działają, doświetlają i wszystkie inne rzeczy, to generalnie w 70 roku Citroen SM.
W 70 roku.
Proszę.